Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Daliggowski i wesołych świąt i szczęśliwego nowego... A nie, jeszcze nie. Dobra, nieważne. <laughs> Zagramy dzisiaj sobie w Team Fortress i jestem trochę spóźniony, ale wyszła aktualizacja do Team Fortress świąteczna, która dodaje tutaj trybu swobodnego zakładkę Śnięta, wydarzenie specjalne i są 4 mapy. I dzisiaj właśnie sobie pogramy na tych mapach, zobaczymy, co jest nowego. Zobaczymy, jaka mapa jest dobra, jaka jest słaba. Jesteśmy na mapie Sawmill. Oh, damn! Czy to jest po prostu podaniówka, ale świąteczna? Co tutaj się dzieje? Czemu tu jest choinka? I czemu to są... Co? Co? To jest podaniówka? Nie, to nie jest podaniówka. Ja nie wiem, jak ten tryb się nazywa. Ała, ty, ale mnie walną. <laughs> Co? Biedny snajper. Uciekłem! Z jakiegoś powodu mi się dzwon zmarłego wyłączył, ale... Medic, please. Medic, please. Dobra, zobaczę, czy uda mi się tutaj zabić jakiegoś typa. O. Może tego spaja tutaj. Ginie. <laughs> Akurat się odwrócił, no. Dobra, ja nie wiem, co się przed chwilą stało, ale udało się. <laughs> Nie gadaj. Autobalans, autobalans. Ej, zaraz wyjdę z tej gry, nie? Odinstaluję tą grę na zawsze i już nigdy nie wrócę. Autobalans. Autobalans przeniosło mnie do drużyny niebieskiej. A zobaczcie na wynik. Przeniosło mnie w takim momencie, teraz przegram. Bo drużyna niebieskiej z jakiegoś powodu ma jeden punkt. O, teraz dwa. Zawsze jak mnie autobalans przenosi do przeciwnej drużyny, to ciągle zapominam, że mnie przeniosło i ciągle biję tą złą drużynę, co trzeba. Hop się dusi, nawet nie wiem, jak wyjść, no jest. Co to jest za drużyna? Ja się dziwię, że oni nic nie robią, bo takie coś tutaj gra. Widać, że on jest nowy, ale no... Błagam, gdzie on się gapi? <laughs> On tam cały czas siedzi. No i bum, przegrałem. A to wszystko przez autobalans, bo bym wygrał. Zautobalansowało mnie, jak było chyba 93-0 i przeniosło mnie do drużyny przegrywającej, to jest głupie. Twoim zdaniem ta mapa BA?
Nie wiem. Dobra. To był po prostu Sawmill z jakimś innym trybem, jakimś śmiesznym. Nawet nie wiem, co to było do końca. Dobra, więc teraz jesteśmy na mapie, nawet nie wiem, co to jest. Jak ta mapa się nazywa? Pier. Okej. To jest na pewno nowa mapa. Gdzie tu się idzie? Ta mapa w ogóle nie wygląda jak mapa z Team Fortress 2, nie? Ta mapa wygląda jak mapa do CS-a. Naprawdę. To <laughs> nie jest Team Fortress, chłopie. To wygląda jak mapa do CS-a, poważnie. No zobaczcie. Jak ta mapa się nazywa? Ta w CS-ie, ta właśnie z takim kanałem przez środek, z takimi mostami. Ja nie pamiętam, ale jest taka mapa w CS-ie. Przecież to jest dosłownie to. <laughs> Nie myślcie, że ja tutaj hejtuję. Ta no, mapa wygląda fajnie, tylko po prostu nie, moim zdaniem nie pasuje do Team Fortress. No nie jest styl Team Fortress. O, tu snajper na tą mapę byłby dobry, ale wziąłem z jakiegoś powodu Heavy'ego. To jest mój ładunek. Ammo mi zniknęło spod nóg. Medyk! Medyk, nie! Medyk, żyj! Bierz tą kanapkę! No nie! No mam pocket medyka, bo czekał na mnie przy teleporcie. <laughs> Ale na razie idzie nam dobrze. Mi się wydaje, że po stronie niebieskiej tutaj bardzo ciężko wyjść z respa, bo chyba oni tu tylko mają dwa wyjścia. I tutaj jest bardzo ciasno i mogą tylko tędy tak przejść, więc... Tak trochę jednostronna jest ta mapa. Takie są moje pierwsze wrażenia. Tam jest snajper, trzeba uważać. My to wygramy. To jest bardzo jednostronna mapa moim zdaniem. Oni nie mogą wyjść. Znaczy przyznam, że mamy bardzo dobrą obronę teraz, ale... Mi się wydaje, że nawet z taką średnią, a nie mają trzy wyjścia jeszcze tutaj, ale... To wejście się... To nic nie zmienia i tak, bo tu i tak wychodzą tu. Amunicji nie mam. Bardzo jednostronna mapa, nie powiem. Ja muszę przyznać, że ta mapa ładnie wygląda, ma ładny styl, ale ona po prostu... Ten styl nie pasuje po prostu do Team Fortress, nie? Jest za dużo detali, za ładna ta mapa jest. <laughs> Dobra, przestanę strzelać, bo mnie uszy bolą, nikogo nie ma. Jestem działkiem na ładunku. Nikt do nas nie podejdzie.
Mosiężna bestia by była dobra na ten strat. <laughs> Po prostu stoisz w miejscu i tak się nie ruszasz. Wygrałem! Jedziemy! O! <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem. Mapa była słaba, muszę przyznać, że nie lubię tej mapy. Ja mówiłem wcześniej, że jest jednostronna i nadal się tego trzymam, mimo że teraz wygrałem. Ale Red nie miał żadnej obrony. To jest Capture the Flag, więc pewnie runda będzie trwała z 2 miesiące. I ja pogram sobie inżynierem, ale nie pogram sobie inżynierem, który broni. Pogram sobie wcieleniem szatana, czyli... Co ty robisz? Co ty robisz? Ty mnie nawet nie trafiasz. Ale jak mówiłem, zagram wcieleniem szatana, czyli inżynierem z mini działkami. Ja kojarzę tą mapę, na której gram teraz. To jest po prostu reskin świąteczny kolejny. Cóż, tak już bywa jak... Gdzie tu są apteczki na tej mapie? Umieram. Ja nie wiem, gdzie tu są apteczki na tej mapie. Co? Co to jest za... Czy... Ja dobrze widziałem? Czy ja widziałem przed chwilą Heavy'ego w piżamie? Ja muszę to mieć. Ile to kosztuje? Nie, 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 ja muszę to mieć, ja muszę to mieć. Czekajcie chwilę. Chwila, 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 chwila. Moment. Przedmioty zaakceptowane do gry. Jak to się nazywa? Dobra, 500 efektów, fajnie. Piżama. <gasps> Ja muszę to mieć, nie? Ile to kosztuje? Ile ten set kosztuje? Ja muszę to mieć. Heavy w piżamie. Holy shit. Nie ma czegoś takiego na Backpack TF. Super. Bamba. No to teraz się nie dowiem, ile to kosztuje, ale ja na pewno to kupię, jak będzie okazja. Ja dawno nie kupowałem nic do Team Fortress, ale to muszę kupić. Heavy w piżamie. To jest obowiązkowa rzecz. Bez tego nie da się grać. Jak będzie strasznie drogie, to nie kupię, ale będzie dosyć tanie i normalną cenę miało, to na pewno kupię. A, on ma kryty! Zobaczcie, no przecież to jest piękne. Heavy w piżamie. Dobra, spróbujmy zabić tutaj jakiegoś gościa, co się nie spodziewa nas. Na przykład tego tutaj Mietka. <laughs> A! Jeśli chodzi o mapy, to ta aktualizacja nie jest najlepsza. Na razie tylko na jednej mapie nowej zagrałem, na której jeszcze nigdy nie grałem. I to była ta właśnie, co stylu nie ma, Team Fortress, nie pamiętam, jak się nazywa, Pierre chyba. A reszta map to chyba reskiny. Jest Sawmill, jest ta mapa, co jeszcze jest? Co jeszcze jest? O, Sniper Team Fortress 2. U! Działko Team Fortress 2. No i mamy problem. Co oni robią? O! O mój Boże, nie! Nie zabijaj mnie! Mam nieskończoną amunicję, nie muszę przeładowywać. A. Dobra, nasz idzie z Intelem. Jedziemy. Spróbuję ich tu przytrzymać jak najdłużej się da.
Haha. Mój scout biegnie. Scout z mojej drużyny biegnie, zaraz przejmie. Wygraliśmy. Gra się do trzech, więc wygraliśmy. 3, 2, 1, pa, biegnie tu. Yeah. Victory. GG. Jestem pierwszy?
Easy, easy, no to.
Muszę częściej grać sobie takim agresywnym inżynierem, bo to jest po prostu zbyt fun. Ale dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to daj lajka, suba i takie tam. Walnij w dzwonek i no. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye.